Witajcie, nazywam się Magda Fus, jestem kosmetologiem, szkoleniowcem marki Purlés. Po wakacjach czujemy się dużo lepiej, wiadomo. Jednak wkrótce przyjdzie nam znowu zasiąść przy biurkach i wtedy wystarczy jedno spojrzenie na naszą pięknie opaloną skórę i wspomnienia powrócą. Jak opalić się na brązowo, ale uniknąć poparzeń? Jak sprawić, żeby opalenizna była równomierna i utrzymywała się jak najdłużej? Przestrzegaj tych siedmiu zasad. O piękną opaleniznę zaczynamy walczyć już przed urlopem. Po pierwsze, zrób peeling. Jeżeli na skórze zalegać będzie warstwa martwych komórek naskórka, to nie ma szans, żeby równo się opalić. Żeby opalenizna była równomierna i długo się utrzymywała, należy zrobić porządny peeling całego ciała. Warto zacząć używać scrubu nawet miesiąc wcześniej i robić to regularnie raz w miesiącu. Do tego celu polecam dwa scruby Purlés. sto trzynaście Exotic Scrub ma orzeźwiający, energetyzujący, owocowy zapach. Kryształki soli morskiej oraz puder z lotosu i żurawiny są zanurzone w takim owocowym żelu. Cudownie oczyszczają i wygładzają skórę. Do tego bogaty w witaminy i enzymy ekstrakt z ananasa. Jeżeli chcemy, żeby peeling był mocniejszy, aplikujemy go na suchą skórę. Jeżeli wolimy delikatniejszą wersję peelingu, na skórę wilgotną. Scrub składa się w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach ze składników naturalnego pochodzenia. Oraz sto piętnaście Pistachio Scrub. Tu już mamy kremową, aksamitną konsystencję. Formuła oparta jest na olejach pistacjowym, migdałowym oraz jojoba. Preparat pozostawia skórę miękką, odżywioną i pełną blasku. No i ten cudowny aromat pistacji. Oba scruby są wegańskie, bez parabenów, bez silikonów. Oprócz peelingu warto również pamiętać o regularnym nawilżaniu skóry. Szczególną uwagę należy zwrócić tutaj na obszary bardzo suche, takie jak łokcie, kolana czy dłonie. Im skóra będzie lepiej nawilżona, tym opalenizna zostanie z nami na dłużej.
Mogę polecić Wam kilka produktów z tej kategorii i jest to na przykład sto szesnaście Exotic Smoothie. Lekka formuła szybko wchłania się, otulając skórę zapachem owoców tropikalnych. Dzięki zawartości wody owocowej z kiwi, ekstraktu z mango, aloesu ma on działanie silnie nawilżające i antyoksydacyjne. Do tego wspomagające regenerację odżywcze masło shea oraz olej awokado. Kolejny to sto siedemnaście Pistachio Smoothie. Odżywczy, idealny dla skóry suchej, która lubi, gdy balsam zostawia na skórze taki delikatny, ochro-, ochronny film. Zawiera bogaty w nienasycone kwasy tłuszczowe olej pistacjowy, do tego olej z awokado oraz ze słodkich migdałów. Zapewniają one ochronę przed wolnymi rodnikami, zmiękczają skórę oraz łagodzą podrażnienia. Masło shea chroni ją, przywracając poczucie komfortu. Kolejny produkt, czyli sto pięć Rice Balm. Jest to lekki, nawilżający o bardzo delikatnym zapachu. Aż dziewięćdziesiąt sześć procent składników tego produktu jest pochodzenia naturalnego i jest to między innymi specjalny kompleks roślin alpejskich, a także oryzanol, czyli ekstrakt z zarodków ryżu. Balsam łagodzi podrażnienia, odżywia skórę oraz ją wygładza. Kolejna rada. Stopniuj ochronę przeciwsłoneczną. Chęć uzyskania pięknej opalenizny nie oznacza, że możemy bezkarnie cały dzień siedzieć na słońcu. Opaleniznę najlepiej zdobywać stopniowo. Tylko stosowanie kremów z S P F może to zapewnić. Wystawienie skóry bez filtra na słońce nie przyspieszy opalania. Ewentualnie może doprowadzić do powstania poparzeń. Czerwona, piekąca skóra, która szybko zaczyna się łuszczyć, nie wygląda estetycznie. Poza tym pamiętajmy, że filtry nigdy nie chronią nas w stu procentach. Używając ich oczywiście nie opalimy się ekspresowo, ale za to efekt będzie trwalszy i co najważniejsze, bezpieczniejszy. Więcej o filtrach przeczytasz na naszym blogu. Punkt czwarty. Ruszaj się. Zamiast leżeć plackiem na ręczniku, zdecydowanie lepiej łapać słońce w ruchu. Dzięki temu każdy obszar ciała będzie opalony i unikniemy tych białych stref, na przykład po wewnętrznej stronie ramion. Siatkówka, jogging, spacer. Czas minie zdecydowanie szybciej i z korzyścią dla naszego zdrowia. Punkt piąty. Nawilżaj skórę. Nie jako powtórzenie, ale tym razem chodzi o nawilżanie skóry po opalaniu. Pamiętaj, aby po dniu spędzonym na słońcu Pić dużo wody i nawilżać skórę balsamem. Opalenizna wygląda znacznie lepiej na dobrze nawilżonej skórze. Wybierz balsamy bogate w lipidy wspomagające regenerację oraz witaminy. Spokojnie mogą być to te wymienione przeze mnie w punkcie wcześniejszym. sto pięć, sto szesnaście, sto siedemnaście będą idealne. Jeżeli skóra jest bardzo podrażniona przez słońce, to polecam żel z aloesu sto dwadzieścia cztery Aloe Vera Calming Gel, dziewięćdziesiąt osiem procent aloesu. Nawilża, łagodzi podrażnienia, przyspiesza regenerację naskórka. Opakowanie pięćdziesiąt mililitrów, więc jest idealne do torebki na lato. Warto w razie czego zawsze mieć go pod ręką. Dieta. Dieta ma bardzo ważny wpływ na wygląd naszej skóry, w tym również na wygląd opalenizny. Żeby wspomóc proces opalania, warto zadbać o dietę bogatą w beta-karoten, czyli prowitaminę A. Jego doskonałym źródłem są oczywiście marchewki. Efekt nie jest widoczny od razu, najlepiej zacząć tak dwa tygodnie wcześniej, przed wakacjami, wdrożyć zmiany w życie. I ostatni punkt, siódmy, rozświetlaj. Opalenizna będzie wyglądała najlepiej na jędrnej i nawilżonej skórze, która odbija światło. Wszelkie produkty rozświetlające genialnie podbiją ten efekt. Produkt sto dziewięć Goddess Dry Oil to suchy olejek. W jego skład wchodzi złoty pył, który podkreśla opaleniznę. Poza drobinkami znajdziemy w nim kompozycję różnych olejów, między innymi z pestek moreli, ze słodkich migdałów czy jojoba. Właściwa pielęgnacja skóry tuż przed wystawianiem jej na słońce, a także po kąpieli słonecznej zapewnia nam dłuższą radość z opalonej skóry.